Witam bardzo serdecznie, moi drodzy, zapraszam na podcast. Dziś zaczynamy od faktów, nie od emocji, bo tylko fakty pozwalają dziś jeszcze odróżnić państwo prawa od ideologicznej fikcji. Właśnie w styczniu pojawiła się zapowiedź projektu rozporządzenia Ministerstwa Cyfryzacji, które ma zmienić wzory aktów stanu cywilnego. Mega hit, proszę Państwa. Z dokumentów państwowych mają zniknąć słowa mąż i żona, a w ich miejsce mają pojawić się małżonek jeden i małżonek dwa. Nie jest to ustawa, nie jest to zmiana konstytucji, nie jest to decyzja Sejmu, to jest rozporządzenie, akt niższego rzędu, którym próbuje się zmienić sens pojęć konstytucyjnych, a więc wprost naruszyć fundament porządku prawnego Rzeczypospolitej. I tu trzeba powiedzieć bez żadnych eufemizmów. To nie jest jakaś drobna korekta administracyjna, to jest element szerszej inwazji ideologicznej na system prawny, prowadzonej w pośpiechu, agresywnie, bez debaty i uwaga, bez mandatu społecznego. Dlatego, że ci, którzy ją wdrażają, doskonale wiedzą, że ich czas się kończy, że zaufanie społeczne się wyczerpuje, że gospodarka pęka, że państwo się rozpada i liczą na to, że po zgliszczach, które zostawią, wrócą kiedyś jako zbawcy. Dokładnie tak, jak wracali kiedyś ludzie starego systemu. Ktoś powie teraz, o czym ty mówisz, teoria spiskowa. Tylko że wystarczy rozejrzeć się wokół i zapytać uczciwie. Czy my dziś nie widzimy wnuków i prawnuków komunistycznych elit w ministerstwach, w spółkach Skarbu Państwa, w przemyśle, w urzędach, w Sejmie czy w mediach? Czy to wszystko samo się tak ułożyło? Czy to naprawdę jest przypadek? Niekoniecznie gramatyczny? Dlaczego małżonek jeden, małżonek dwa to nie język, ale zmiana rzeczywistości? No to zacznijmy dalej. Trzeba to wreszcie ludziom powiedzieć wprost i bez owijania w bawełnę. Język prawa nie opisuje rzeczywistości, on ją tworzy. Jeżeli państwo przestaje używać słów mąż i żona, to nie dlatego, że są one niepraktyczne, tylko dlatego, że przeszkadzają w ideologicznym projekcie, który zakłada zatarcie różnicy płci, rozbicie małżeństwa jako instytucji i sprowadzenie relacji ludzkich do jakichś neutralnych, numerowanych bytów. Małżonek jeden i małżonek dwa. Przecież te stwierdzenia nie są neutralne. Zauważcie, to jest tak na serio, panie ministrze, numerowanie człowieka.
To jest również odczłowieczanie relacji. To jest przygotowanie gruntu pod dalszą redefinicję małżeństwa. Bez zmiany konstytucji. Uwaga, bez pytania obywateli i bez czego jeszcze? Bez referendum. Zobaczcie, ci tolerancyjni, pouczający innych, ci, którzy mówią o równości, nie chcą referendum, nie pytają obywateli, pomijają konstytucję. I to robi się rozporządzeniem, bo tak jest szybciej, ciszej i mniej widocznie. I Konstytucja Rzeczypospolitej w artykule osiemnastym mówi jasno: małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny znajduje się pod ochroną Rzeczypospolitej Polskiej. Nie ma tam żadnych osób, nie ma tam również jakichś konfiguracji, nie ma tam neutralności, nie ma tam małżonka jeden czy małżonka dwa. I właśnie dlatego konstytucja stała się główną przeszkodą dla tej ideologii, która chce przebudować społeczeństwo. A skoro nie da się jej zmienić wprost, bo nie ma większości, bo społeczeństwo by się zbuntowało, to próbuje się rozbroić to po cichu, zmieniając język niższymi aktami prawnymi. Polski Trybunał Konstytucyjny wielokrotnie wskazywał, że pojęcia konstytucyjne mają treść, a nie tylko brzmienie i że władza wykonawcza nie ma prawa ich redefiniować. To nie jest opinia, to jest linia orzecznicza. No i teraz tu wchodzimy w sedno konfliktu z Unią Europejską, a dokładniej z Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który coraz częściej nie interpretuje prawa, ale wymusza określony kierunek polityczny. T S U E próbuje narzucić zasadę, według której prawo unijne ma pierwszeństwo nawet nad konstytucjami państw narodowych, również w obszarach, które nie zostały przekazane Unii Europejskiej w traktatach. Oczywiście Trybunał Konstytucyjny nasz, polski, powiedział jasno: Polska nie zrzeka się suwerenności. Polska nie oddała swojej tożsamości konstytucyjnej. Polska ma prawo badać zgodność prawa Unii Europejskiej z konstytucją. Powiedzmy więcej, Polska ma obowiązek badać zgodność prawa unijnego z konstytucją. To jest fundament państwa. Bez tego tracimy tożsamość i przestajemy istnieć i funkcjonować. Do tego dochodzi jeszcze Europejski Trybunał Praw Człowieka, który coraz częściej pozwala sobie na interpretację praw człowieka w duchu marksizmu kulturowego, sugerując, że państwa mają obowiązek afirmować określone ideologie.
Style życia, ale również i tożsamości. Tylko że prawa człowieka nie są narzędziem do niszczenia kultury, a Europejski Trybunał Praw Człowieka nie jest konstytucją Europy. I wreszcie, kiedy przyjrzymy się temu aspektowi jeszcze bardziej, jeszcze głębiej, zauważcie jedno, że to, co podaje się dzisiaj nam na tacy, tak na serio, to, co nam się serwuje, pokazuje się tą przestrzeń Unii Europejskiej właśnie w taki sposób, że tam mamy światłych, oświeconych ludzi, którzy wiedzą lepiej, co trzeba robić w Warszawie, niż to, co trzeba i należałoby zrobić w Brukseli. I zauważcie, jeszcze dalej, to, co dziś obserwujemy w Europie, nie jest żadnym jakimś chaosem, ani jakimś zbiorem przypadkowych decyzji podejmowanych przez zagubionych urzędników. Przecież to jest realizacja konkretnej, starej i dobrze opisanej strategii, która polega na tym, aby nie burzyć państw narodowych frontalnie, bo to zawsze rodzi opór, bunt i reakcję społeczną, ale rozmontowywać je od środka, kawałek po kawałku, instytucja po instytucji, pojęcie po pojęciu, aż w pewnym momencie okaże się, że państwo nadal istnieje na mapie, ale nie posiada już żadnej realnej suwerenności decyzyjnej. Altiero Spinelli. I nie ma sensu tego ukrywać ani udawać, że to jakaś prawicowa fantazja. On wprost pisał o konieczności przezwyciężania państw narodowych na rzecz struktury Unii Europejskiej ponadnarodowej, w którym centrum decyzyjne znajduje się poza demokratyczną kontrolą obywateli poszczególnych krajów. Co dalej? Kluczową rolę odgrywają instytucje, które nie podlegają wyborom, nie ponoszą odpowiedzialności politycznej i mogą działać w długiej perspektywie niezależnie od tego, kto aktualnie wygrywa wybory. A jeżeli ktoś nawet wygra wybory, bo byliśmy tego świadkami, to robi się je jeszcze raz, na nowo, nie akceptuje się pewnych wyborów. Czyli czy mamy jeszcze do czynienia z demokracją i promocją jej, czy też mamy do czynienia z zakamuflowanym totalitaryzmem? I teraz dokładnie, dlaczego ten proces nie idzie przez parlamenty, nie idzie przez referenda, nie idzie przez otwartą debatę, tylko przez sądy, trybunały, media, edukację i język. Bo tam przecież opór jest najmniejszy, a skutki są długofalowe i trudne do odwrócenia. Najpierw zmienia się interpretację prawa, potem zmienia się język, którym to prawo opisuje rzeczywistość, a na końcu mówi się społeczeństwu: to już jest dawno ustalone, nie ma przecież o czym dyskutować, wszyscy o tym wiedzieli. I właśnie w tym kontekście trzeba widzieć próbę wprowadzenia małżonka jeden i małżonka dwa.
Nie jako jakiś odosobniony wybryk jakiegoś ministra, ale jako element marszu przez instytucje. To, co dokonuje się w systemie prawnym, to, co dokonuje się w systemie edukacji, no to teraz dołożył gość kolejną szuflę do tego palącego się pieca. I dalej, w tym marszu przez instytucje, w którym język, zauważcie, język prawa rodzinnego staje się kolejnym polem do ideologicznego oczyszczenia z treści narodowych, kulturowych i konstytucyjnych. I to nie jest fikcja, to nie jest teoria spiskowa. No i wreszcie, jeśli mówimy teraz o tym aspekcie, że to się zadziało. I teraz posłuchajcie, jeżeli ktoś nadal wierzy, że to wszystko dzieje się samo, że narracje pojawiają się spontanicznie, a media tylko opisują rzeczywistość, to albo jest skrajnie naiwny, proszę się nie obrazić, albo po prostu nie chce widzieć mechanizmu, który działa od lat w sposób bardzo konsekwentny i powtarzalny. Mamy w Polsce media polskojęzyczne, ale bardzo często nie mamy mediów zakorzenionych w polskim interesie cywilizacyjnym, w polskiej racji stanu. I to robi fundamentalną różnicę, bo język, którym mówi się do społeczeństwa, kształtuje jego granice myślenia. Jeżeli dzień po dniu słyszysz, że obrona konstytucji to zaścianek, że obrona małżeństwa to fanatyzm katoli, że mówienie o suwerenności to nacjonalizm, a każde pytanie o kompetencje Unii, o antyeuropejskość, to po pewnym czasie sam zaczynasz się autocenzurować, zanim jeszcze ktokolwiek cię zaatakuje albo zapyta. Zobaczcie, to jest lepsze od orwellowskiej myśli o zbrodni. I to nie jest pluralizm, to nie jest debata, to jest systemowe formatowanie opinii publicznej w określonym stylu, w którym określone poglądy są nieustannie ośmieszane, marginalizowane albo przedstawiane jako groźne, podczas gdy narracja ideologiczna, nawet jeśli stoi w sprzeczności z konstytucją, jest przedstawiana jako nowoczesna, nieunikniona, europejska i zbawcza. W takim środowisku informacyjnym minister może sobie pozwolić na rzeczy, na które normalnie nie miałby odwagi cywilnej, bo wie, że dostanie osłonę medialną, a krytycy zostaną natychmiast zaszufladkowani jako oszołomy, radykałowie albo ludzie z przeszłości.
No i takie tematy zastępcze, chociaż ten temat jest ważny. Dlaczego dyskutujemy o rubrykach, gdy rozpada się państwo? I teraz właśnie dochodzimy do tego momentu, w którym trzeba postawić pytanie naprawdę niewygodne. Dlaczego akurat teraz? Dlaczego w momencie, gdy mamy zwijanie się przemysłu, zwolnienia, wyprzedaż majątku, rosnące koszty życia, energetyczny chaos, pęknięcia w finansach publicznych, nagle cała energia władzy i mediów skupia się na rubrykach w dokumentach, na zaimkach, na neutralności językowej? No dlaczego? Odpowiedź jest chyba brutalnie prosta. Bo to są tematy zastępcze, które mają przykryć realne koszty rządzenia i realne konsekwencje decyzji podejmowanych latami. Łatwiej jest wywołać wojnę kulturową, niż tłumaczyć się z zlikwidowanych zakładów pracy. Łatwiej jest grzać emocje wokół postępu, niż odpowiedzieć, dlaczego kolejne sektory gospodarki, na przykład energetyka, przestaje funkcjonować. Dlaczego kolejne sektory gospodarki przestają być konkurencyjne. A poziom intelektualny części elit, które tym zarządzają, najlepiej oddają publiczne wypowiedzi, w których padają stwierdzenia tak absurdalne, jak teza, że wiatraki tworzą wiatr. I to nie jest złośliwość, że przytaczam to stwierdzenie. To jest diagnoza stanu umysłowego aparatu decyzyjnego, który jednocześnie chce przeprojektować społeczeństwo, kulturę, rodzinę i tożsamość narodową. Jeżeli ktoś na takim poziomie refleksji bierze się za ingerencję w fundamenty prawa rodzinnego, to nie jest już tylko problem ideologii, to jest problem odpowiedzialności za państwo. Spójrzmy na Zachód. Nie po to, żeby go demonizować, ale żeby zrozumieć konsekwencje drogi, którą nam się obecnie proponuje. W Niemczech obserwowaliśmy sytuacje, w których ludzi oficjalnie, powiedzmy, spisywano, kiedy oni deklarowali się na przykład, że identyfikują się jako zwierzęta, a instytucje publiczne zastanawiały się, jak uszanować takie wybory. To nie jest jakiś żart ani marginalna ciekawostka. Tylko to jest logiczny efekt systemu, w którym tożsamość przestaje być zakorzeniona w rzeczywistości, a staje się deklaracją woli. W Wielkiej Brytanii po roku dwa tysiące czternastym imię Muhammad stało się jednym z najczęściej nadawanych imion chłopcom. I teraz uwaga, Nikt tam nie narzuca szariatu. Nikt nie próbuje administracyjnie zmieniać chrześcijańskie pojęcia małżeństwa czy rodziny w imię neutralności. Muzułmanom takiej narracji się nie narzuca. Oni mają swoje enklawy, mają swoje rozstrzygnięcia prawne i tam procesy kulturowe zachodzą oddolnie, demograficznie, społecznie. A u nas? U nas aparat państwowy sam chce narzucać ideologię, wpisywać ją w formularze, dokumenty, rejestry, prawo, mimo że ta ideologia nie ma żadnego realnego zakorzenienia społecznego. To jest kluczowa różnica. To nie jest społeczeństwo, yy, które mogłoby sobie pozwolić na przyjęcie takich absurdów. I zauważmy, to nie społeczeństwo wymusza zmianę, to władza próbuje ją wcisnąć siłą administracyjną. Jeszcze raz to powiem. To nie społeczeństwo wymusza zmianę, bo czuje taką potrzebę, to władza próbuje ją wcisnąć siłą administracyjną. I tak ostatecznie zastanówmy się, o co tu naprawdę chodzi. Moi drodzy, to nie jest spór o słowa, to nie jest też spór o rubrykę, to nie jest również spór o nowoczesność. To jest spór o to, czy Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej jeszcze cokolwiek znaczy, czy jest już tylko dekoracją, która, którą można omijać rozporządzeniem, europejską interpretacją albo orzeczeniem Trybunału, który nie ma mandatu do ingerowania w tożsamość narodową. Jeśli dziś zgodzimy się na małżonka jeden i małżonka dwa, to jutro zgodzimy się na wszystko, bo pokażemy, że nie ma już żadnej granicy, której władza nie może przesunąć, a oni chcą przesunąć wszystkie te granice. Moi drodzy, jeśli ktoś jeszcze dziś ma wątpliwości, czy to wszystko, o czym tutaj mówię, małżonek jeden, małżonek dwa, neutralność, ingerencje europejskich trybunałów, presja Brukseli, Strasburga, medialny jazgot, ośmieszanie konstytucji i suwerenności jest tylko zbiorem przypadkowych zdarzeń, to znaczy, że chyba nie zna historii albo udaje, że jej nie zna. Bo ten mechanizm już raz w Europie i w Polsce widzieliśmy. Tylko wtedy nazywał się inaczej, miał inny szyld i inny język, ale istota była dokładnie ta sama. W Związku Radzieckim decyzje również nie zapadały w imieniu narodów. Zapadały w jednym centrum, poza realną kontrolą społeczną, w oderwaniu od lokalnych konstytucji, demoludów, religii i tożsamości. Mówiono wtedy, to dla dobra ludu, to postęp, to konieczne, to jedyna słuszna linia. No dziś słyszymy o nakrętkach w butelkach. Jedyna słuszna linia Unii Europejskiej. Dziś słyszymy, To standard europejskości, to prawa człowieka, to nowoczesność, to neutralność, to mega mocne nakrętki. Może to złośliwe było, ale trzeba było to powiedzieć. Zmieniły się słowa, nie zmieniła się logika władzy. Wtedy, jak już powiedziałem, decyzje zapadały w Moskwie, dziś zapadają w Brukseli, w Strasburgu. Wtedy mieliśmy biuro polityczne, dziś mamy trybunały, komisje, agencje tak zwanych niezależnych ekspertów, którzy nie podlegają żadnej demokratycznej odpowiedzialności wobec obywateli państw narodowych. I tak jak wtedy mówiono, że konstytucja jest tylko papierem, bo linia partyjna jest ważniejsza, tak dziś coraz częściej słyszymy, że Konstytucja Rzeczypospolitej musi ustąpić, bo prawo europejskie ma pierwszeństwo. Nawet tam, gdzie nigdy nie przekazaliśmy kompetencji, nawet tam, gdzie chodzi o fundamentalny aspekt antropologii rodziny, małżeństwa czy ustroju. To jest ten sam schemat. Najpierw wyższa racja, potem nowy język, na końcu bezwzględne posłuszeństwo. I dokładnie w tym miejscu trzeba jasno nazwać rzecz po imieniu. To nie jest liberalizm, to nie jest demokracja, to nie jest pluralizm. To jest marksizm, tylko w wersji kulturowej. Pozbawiony sierpa i młota, ale zachowujący dokładnie tę samą pogardę dla narodu, religii, rodziny i suwerenności, bo one zawsze były dla marksizmu przeszkodą, którą trzeba było albo zniszczyć, albo przekształcić do postaci bezpiecznej dla centralnej władzy. Marks i Engels wprost zapowiadali zniesienie instytucji małżeństwa. Jeszcze raz to powiem, w manifestie komunistycznym o tym jasno jest mowa. Oni nie zapowiadali jakiejś reformy czy dostosowania. Oni mówili wręcz o zniesieniu instytucji małżeństwa. Zniesienie? Bo przecież małżeństwo jest oparte na różnicy płci, trwałości i odpowiedzialności i zawsze było fundamentem niezależnego społeczeństwa, którego nie da się łatwo kontrolować. I dzisiaj ten projekt wraca, tylko już pod sztandarem nie rewolucji robotniczej, ale pod hasłami praw człowieka, tolerancji, neutralności, które z pozoru brzmią dobrze, ale w praktyce są narzędziem dekonstrukcji wszystkiego, co jeszcze łączy ludzi w realne wspólnoty. Dlatego właśnie istotą w tej materii jest ten marsz przez instytucje. To nie jest metafora, to jest opis metody. Najpierw uczelnie, żeby zmienić język i pojęcia, i również szkoły, potem media, żeby ośmieszać sprzeciw, potem sądy, trybunały, żeby nadać temu pozór prawa, na końcu administracja.
żeby wstawić do formularzy, rejestrów i dokumentów odpowiednie adnotacje. I wtedy słyszymy, przecież to już obowiązuje. Dokładnie tak działa władza w systemie radzieckim. Tak działała ona w tym systemie. Najpierw zmiana definicji, potem zmiana normy, a na końcu zmiana człowieka. I jeśli ktoś dziś mówi, że porównywanie do komunizmu jest przesadą, to ja odpowiadam, spójrzcie, kto dziś zajmuje kluczowe pozycje w przemyśle, administracji, spółkach, mediach i ministerstwach w naszym kraju? Spójrzcie, jak płynnie elity trzeciej R P przeszły w elity tak zwanej Nowej Europy. Kto ich był mocodawcą? Jak łatwo zmieniły się hasła i sztandary, nie zmieniając sposobu myślenia o władzy i obywatelu. Celem władzy jest władza, jak pisał Orwell. Wtedy obywatel był elementem systemu. Dziś ma być użytkownikiem numer jeden, małżonkiem numer jeden albo numer dwa. I właśnie dlatego ta sprawa nie dotyczy jednego ministra, bo minister dziś jest, jutro go nie będzie. Dotyczy systemu, który działa y, ponad kadencjami i liczy na to, że nawet jeśli chwilowo straci się tą władzę, bo instytucje i język przecież pozostaną już i zostaną ustawione. I to jest ta gra długofalowa, to jest gra o pamięć, tożsamość i normę. Dlatego trzeba powiedzieć jasno, bez strachu i bez autocenzury. Nie ma zgody na to, żeby decyzje o polskim małżeństwie, rodzinie i konstytucji zapadały w jakimś Strasburgu czy w jakiejś Brukseli. Tak samo jak nie było zgody na to, żeby zapadały w Moskwie. Nie dlatego, że Europa jest zła, tylko dlatego, że żadne imperium, nawet ubrane w język praw człowieka, nie ma prawa niszczyć tożsamości narodów. Bo jeżeli dziś pozwolimy, żeby w imię tak zwanej neutralności wyrzucono z prawa słowo mąż i żona, to jutro w imię równości wyrzuci się następne dwa słowa: matka i ojciec. A pojutrze w imię postępu wyrzuci się może nawet samą konstytucję, którą nie tak dawno machali na tych czarnych marszach i protestach jako nieprzystającą do naszych czasów. I wtedy już nie będzie trzeba czołgów, wystarczą formularze. To nie jest straszenie, moi drodzy. To jest opis mechanizmu, który już znamy i który zawsze kończy się tak samo, gdy społeczeństwo przestaje reagować. Dlatego to nie jest ostatnie słowo. To jest wezwanie do myślenia, do takiego sprzeciwu, do obrony tego, co jeszcze zostało. Bo jeśli odpuścimy, to jutro nawet nie zauważymy, kiedy obudzimy się w państwie, które nadal nazywa się Polską, ale nie ma już prawa mówić w tej Polsce nikt własnym głosem, a tym bardziej wyrażać jakieś swoje własne poglądy.
To moi drodzy, zbliżając się już tak do końca, posłuchajcie jeszcze tego zakończenia. To, co dziś próbuje się przepchnąć pod pretekstem technicznej zmiany rubryk w dokumentach, jest w rzeczywistości świadomą próbą przebudowy porządku prawnego i kulturowego, metodą faktów dokonanych, bez pytania społeczeństwa o zgodę i bez odwagi zmierzenia się z konstytucją wprost. Zmiana słów w prawie nie jest kosmetyką, lecz ingerencją w fundamenty, bo prawo nie tylko reguluje relacje, ale również formuje sposób myślenia, a kto zmienia pojęcia takie jak małżeństwo, ten zmienia samo rozumienie człowieka i wspólnoty. Mechanizm, w którym decyzje zapadają poza narodem, w centrach, które są oderwane od odpowiedzialności, odpowiedzialności oczywiście przed obywatelami. To nie jest wynalazek, nie wiem, nowy dwudziestego pierwszego wieku, lecz dobrze znany schemat, który Europa Środkowo-Wschodnia przeżyła już w czasach, gdy konstytucje istniały tylko na papierze, albo pisano te konstytucje w języku rosyjskim dla każdego kraju demoludów. Dzisiejsza presja płynąca z Brukseli i Strasburga różni się od tej epoki radzieckiej nie istotą, lecz językiem. Bo zamiast haseł o klasie robotniczej słyszymy dziś slogany o neutralności, prawach i postępie, które mają rozbroić czujność społeczeństw. Marsz przez instytucje, przez sądy, trybunały, media, edukację i administrację nie jest teorią spiskową, lecz strategią stopniowego oswajania ludzi z fikcją, aż stanie się ona normą, a sprzeciw zacznie uchodzić za coś nienormalnego. I w tym procesie, jak już mówiłem, a powtórzę na zakończenie, media polskojęzyczne, lecz kulturowo oderwane od polskiej tożsamości, pełnią rolę pasa transmisyjnego, który dzień po dniu tłumaczy obywatelom, że obrona konstytucji to wstyd, że polskość to nienormalność, a rezygnacja z własnych pojęć to oznaka nowoczesności. Jednocześnie realne problemy państwa, o których mówiłem, wyprzedaż majątku, zwijanie przemysłu, degradacja instytucji i poziomu debaty, przykrywane są tematami zastępczymi, bo wojna o symbole skutecznie odciąga uwagę od odpowiedzialności za konkretne decyzje. Spór o małżonka jeden i o małżonka dwa nie jest więc konfliktem obyczajowym, lecz sprawdzianem tego, czy państwo ma jeszcze prawo nazywać rzeczy zgodnie z prawdą, czy ma już tylko wdrażać cudze definicje, które przypłyną z Brukseli czy ze Strasburga.
Jeżeli dziś zgodzimy się na zmianę sensu podstawowych pojęć bez zmiany konstytucji, jutro okaże się, że granice władzy przestały istnieć, a obywatel stał się jedynie elementem systemu do zarządzania. To jest moment wyboru nie między nowoczesnością a tradycją, lecz między suwerennością a podporządkowaniem, między państwem prawa a administracyjną fikcją. I dlatego trzeba zakończyć słowami, które są ostrzeżeniem ponad epokami. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Bo tylko prawda o człowieku, małżeństwie i narodzie może powstrzymać system, który najpierw zmienia słowa, a potem, nie czarujmy się, zmienia ludzi.